Nowa audycja na antenie Radia Kraków. Mateusz Bożek, kłaniam się, dobry wieczór Państwu. Jak było naprawdę? Audycja poświęcona historii, ale w nieco innej formie. Na warsztat weźmiemy największe, najlepsze i najbardziej znane produkcje filmowe, które nawiązują do historii i przyjrzymy się, ile tej historii faktycznie w nich jest. Na pierwszy ogień pójdzie film, którego chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Ridley Scott zatrudnił do pracy przy realizacji tego filmu kilku historyków. Jeden z nich zrezygnował, bo rozczarował się omijaniem prawdy, a drugi poprosił, aby nie umieszczano jego imienia w napisach końcowych. Reżyser chciał mocno ubarwić fakty i chyba niezbyt przejmował się historią, w której osadzał fabułę filmu. Mimo to w historii kina zapisał się jako jeden z najlepszych filmów, jakie powstały. To Gladiator, dramat historyczny, którego głównym bohaterem jest generał Maximus. Wcielił się w niego Russell Crowe. Jest jednym z najwybitniejszych dowódców w rzymskiej armii. Po długiej i wyczerpującej kampanii wojennej dowiaduje się, że umierający cesarz Marek Aureliusz, w tej roli Richard Harris, chce uczynić go swoim następcą. Plan nie podoba się jednak prawowitemu dziedzicowi Kommodusowi, gra go Joaquin Phoenix. Postanawia pozbyć się rzymskiego wodza i sam zasiąść na tronie. Skazuje go na śmierć wraz z całą rodziną. Maximusowi udaje się jednak uciec. Trafia do niewoli, gdzie zostaje wyszkolony na gladiatora. Zyskuje popularność i powraca do Rzymu. Chce pomścić rodzinę i szybko zyskuje na to szansę. Film ukazał się w 2000 roku i odniósł olbrzymi sukces. Zdobył niemal 100 nagród, w tym 5 Oscarów i 2 Złote Globy. Sceny do filmu kręcono w 5 krajach: Maroku, Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, we Włoszech i na Malcie. Gladiator zarobił prawie 460 milionów dolarów, przy własnym budżecie niewiele ponad 100. Ale czy sukces komercyjny idzie w parze ze zgodnością historyczną? Czy ten film może być, przynajmniej w części, traktowany jako książka? Odpowiemy sobie na to pytanie i dowiemy się, jak było naprawdę. Zapraszam. Film na początku przenosi nas do starożytnej Germanii. W gęstym lesie dostrzegamy rzymskich legionistów, którzy szykują się do walki pod okiem samego cesarza Marka Aureliusza. Naprzeciw nim staje horda barbarzyńców. Wkrótce dochodzi do bitwy, w której zwycięstwo oczywiście odnosi Rzym. To epizod tak zwanych wojen markomańskich, od Markomanów, germańskiego plemienia, z którym Rzym pod panowaniem właśnie Marka Aureliusza przez 13 lat toczył krwawe boje. Markomani w II wieku zagrażali północnym rubieżom cesarstwa, wdarli się nawet w głąb Italii i plądrowali tam co się dało. Rzym musiał się bronić, więc organizował przeciw nim wyprawy. Do zwycięskiej walki legionistów prowadzi generał Maximus Decimus Meridius, znakomity wódz uwielbiany przez swoich żołnierzy.
Odnoszą się do niego z wielkim szacunkiem i poważaniem. Sam generał wiernie służy cesarzowi, oddaje mu cześć i traktuje go niemal jak własnego ojca. Ale czy istniał naprawdę? No, niestety nie. Maximus Meridius to postać całkowicie wymyślona, ale kreując ją wzorowano się na tych faktycznie żyjących, na tych autentycznych. Był to m.in. Marek Noniusz Markinus, najlepszy generał cesarza Marka Aureliusza, jego doradca, a także przyjaciel. Obok niego Spartacus, legendarny przywódca powstania niewolników w Italii. Jego też możemy kojarzyć z kinematografii, a także Cyncynat. Ten z kolei był dyktatorem Rzymu, ale dobrym dyktatorem. W obliczu zagrożenia porzucił pracę na roli, by bronić jego mieszkańców. Więc Maximus łączy w sobie cechy wybitnego wodza, obywatela i człowieka, który ma wprowadzić imperium ponownie na tory demokracji, by potem powrócić do swojego domu w Hiszpanii. Warto zwrócić uwagę na jeszcze jeden element, na tatuaż głównego bohatera. SPQR, Senatus Populusque Romanus, Senat i lud rzymski. Maximus nie powinien mieć tego tatuażu. Wyższe warstwy społeczne nie tatuowały sobie ciała. To był raczej zwyczaj barbarzyńców. Tatuaże były dowodem ich siły i pewnym elementem symboliki. W Rzymie natomiast uwłaczały godności, tak powszechnie uważano. Tatuaże wykonywano, jeśli już, na niewolnikach i kryminalistach w widocznych miejscach, tak aby można ich było łatwo rozpoznać, jeśli próbowali uciec. Dopiero później, kiedy rzymska armia składała się w coraz większej liczbie z najemników, z barbarzyńców, decydowano się na ich tatuowanie, ale znów chodziło tylko o to, aby po prostu rozpoznać dezerterów. Inny bohater, senator Gracchus, także nie istniał naprawdę. Jego postać była wzorowana na dwóch braciach, Tyberiuszu i Gajuszu Gracchusach, plebejskich trybunach, tak zwanych trybunach ludowych, którzy walczyli o prawa tych najsłabszych, najmniej zamożnych i przypłacili za to niestety życiem. Marek Aureliusz z kolei, cesarz z dynastii Antoninów, to już postać autentyczna. W Gladiatorze przedstawiono go jako dobrego cesarza, służącego przede wszystkim Rzymowi. Chce odtworzyć republikę, która upadła ponad 200 lat przed jego rządami. Planuje przekazać władzę Senatowi, reprezentacji ludu rzymskiego, silnej i de facto rządzącej instytucji w czasie republiki. Misję odtworzenia Starego Ładu powierza swojemu wiernemu generałowi Maximusowi. I tu fabuła całkowicie mija się z rzeczywistością. Cesarz w ogóle nie myślał o odtworzeniu republiki. W tym czasie Rzym przeszedł całkowitą transformację ustrojową. Senat tak naprawdę nie miał już wpływu na jakąkolwiek decyzję w państwie. Był tylko organem doradczym, który w zależności od władcy był szanowany albo nie. Za panowania Marka Aureliusza mamy do czynienia z tak zwanym pryncypatem. To system polityczny, w którym cesarz jest pierwszym obywatelem Rzymu. To do niego należą najważniejsze decyzje, które podejmuje według własnej woli. Fikcją jest również to, że cesarz zakazał walk gladiatorów, jak twierdzi w filmie Proximo.
Nigdy ich nie zakazano w Rzymie aż do 326 roku. Co więcej, to właśnie za rządów Marka Aureliusza wydano specjalny dekret, który dokładnie określał, jakie powinny być wydatki na organizację walk gladiatorów, a także maksymalne ceny, za jakie można było kupić gladiatora. Także wizerunek cesarza w tym filmie, umierającego starca, który w ostatnich chwilach swojego życia mianuje Maximusa na następcę, by ten przywrócił władzę ludowi, jest wyssany z palca. Podobnie jak to, że cesarz został zamordowany przez własnego syna, Kommodusa. Zgodnie z przekazem antycznych dzieł Marek Aureliusz zmarł w 180 roku w Windobonie, czyli dzisiejszym Wiedniu. Przyczyną śmierci nie było ojcobójstwo, a dżuma, dziesiątkująca wtedy rzymską armię. Nieprawdą jest też to, że cesarz chciał pozbawić syna władzy. Wręcz przeciwnie. Kommodus przez 3 lata współrządził z ojcem, przygotowując się w ten sposób do objęcia samodzielnych rządów. Nie musiał czuć się zagrożony, że ktoś pozbawi go tronu, ani tym bardziej przyspieszać śmierci Marka Aureliusza, jak pokazano to w filmie. Kommodus w Gladiatorze to tyran, bezwzględny, który od samego początku pałał nienawiścią do Senatu. Sam Marek Aureliusz w filmie nazywa go niemoralnym. I trudno się dziwić, Kommodus faktycznie jest jednym z najbardziej kontrowersyjnych cesarzy rzymskich. Walczył na arenie ze zwierzętami i gladiatorami. Jeśli wierzyć antycznym biografiom, sypiał z kim się dało, niezależnie od płci. Miał kochanka, z którym pokazywał się publicznie w triumfalnych pochodach. Sypiał nawet z własnymi siostrami. Mordował senatorów i dowódców swojej osobistej straży, pretorian. Pisano, że Kommodus miał poświęcić dzieciństwo na rozbijanie pucharów, taniec, śpiew, gwizdy, rozpustę, wreszcie na błazenadę i upodabnianie się do gladiatorów. Co wiemy o tej postaci? Kommodus objął władzę tuż po śmierci ojca w 180 roku. Zaniechał dalszych podbojów i w ogóle nie dbał o ochronę granic imperium. Wiódł beztroskie życie, przynajmniej do czasu spisku, który zorganizowała jego siostra Lucylla. I tu fabuła zgadza się z antycznymi przekazami, potwierdzają jej udział w zamachu, ale on sam potoczył się zupełnie inaczej niż w filmie. To zięć Lucylli rzucił się na Kommodusa ze sztyletem tuż przy wejściu do amfiteatru, krzycząc: „Senat ci to przesyła”. Zamach się nie udał, ale cesarz, przekonany, że stoi za nim właśnie senat, wypowiedział mu otwartą wojnę. Spiskowców ujęto i zamordowano. Życie straciła także Lucylla, najpierw wygnana na wyspę Capri, a potem tam zabita. I tu pojawia się kolejna nieścisłość. To Kommodus przeżył swoją siostrę, a nie na odwrót. Prawdą jest jednak to, że cesarz cieszył się popularnością wśród tłumu. Organizował igrzyska gladiatorskie, na których sam występował. Chciał, aby traktowano go jak herosa, a konkretnie jako nowe wcielenie Herkulesa. Do tego stopnia, że chodził w jego stroju, nosił skórę lwa i potężną maczugę. Wszystkie miesiące zmieniono na nazwy utworzone od jego imienia. Nawet Rzym został wprost nazwany imieniem cesarza, Kolonia Komodiana. Ale wbrew temu, co pokazano w filmie, Kommodus nie zginął na arenie, a w wyniku kolejnego spisku. Cesarz był niestabilny i nieprzewidywalny, co nawet w jego najbliższym otoczeniu budziło niepokój. Jego walki gladiatorskie zaczęły już męczyć nawet samych Rzymian, którzy po cichu wyszydzali cesarza.
Ich cierpliwość miała swoje granice. W 192 roku dowódca przybocznej straży, prefekt Praetorium Quintus i Marcja, kochanka Kommodusa, zawiązali spisek i otruli cesarza podczas kolacji. Na nieszczęście dla nich cesarz, jak to miał w zwyczaju, wypił za dużo wina i zwymiotował, oczyszczając w ten sposób swój organizm z trucizny, przynajmniej częściowo. Spiskowcy nie chcieli dopuścić, aby tyran i tym razem uciekł przed śmiercią, dlatego udusili Kommodusa podczas snu. Z tego wynika, że cesarz rządził 12 lat, czyli znacznie dłużej niż nam to przedstawiono w Gladiatorze. Bicie mieczem w posąg ojca, krwawa rozprawa z przeciwnikami politycznymi, trudna miłość do siostry i fascynacja igrzyskami gladiatorskimi to elementy, które pokrywają się zarówno w filmie Ridleya Scotta, jak i w przekazach antycznych. Trzeba jednak pamiętać, że te spisywano nawet 100 albo 200 lat po śmierci Kommodusa. Granica między faktem a mitem często zacierała się, a niektóre historie mogą być po prostu wymysłem ich autorów. Warto wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy. W filmie śmierć Kommodusa to początek nowej ery dla Rzymu. Powrót do republiki i oddanie władzy ludowi. Ale znowu, rzeczywistość była zupełnie inna. Rządy nie wróciły do szlachetnego gremium senatorów. Po śmierci Kommodusa szybko doszło do wojny domowej. Rok 193 to tak zwany rok pięciu cesarzy, kiedy rywalizację o władzę toczyło kilku pretendentów. Wygrał ją Septymiusz Sewer, który zapoczątkował panowanie zupełnie nowej dynastii. Film przepełniony jest scenami walk gladiatorów w małych lokalnych arenach, jak i w powszechnie znanym rzymskim Koloseum. Jak wyglądały pojedynki i ile wspólnego mają z tym, co pokazano w filmie? O tym porozmawiamy po krótkiej przerwie. Obiecałem wyjaśnić, jak wyglądały walki gladiatorów i na ile są zgodne z filmowym przekazem, ale zanim to, na początek jeszcze garść faktów. Kim właściwie był gladiator? W skrócie to zapaśnik walczący na arenie cyrkowej lub w amfiteatrze. Byli to zazwyczaj przestępcy, niewolnicy i jeńcy wojenni, ale gladiatorem mógł zostać także człowiek wolny, na przykład żołnierz lub mieszkaniec Rzymu, o ile podpisał odpowiedni kontrakt. Nazwa gladiator wzięła się od dwóch łacińskich słów, które potem połączono w jedno. Gladius, czyli rzymski miecz, i munus, co oznaczało ofiarę dla umarłych. Z reguły, kiedy widzimy gladiatorów, jesteśmy przekonani, że obaj walczą na śmierć i życie, a jeden z nich zawsze musi zginąć. Taki obraz walk utrwalono zresztą w popkulturze, ale to prawdą nie jest. Gladiatorzy byli dobrze żywieni i mieli doskonałą opiekę medyczną. Ich życie było często dużo cenniejsze od niejednego obywatela. Ponadto każdy właściciel musiał zapewnić swojemu podopiecznemu wszelkie wygody, w tym kochanki oraz sprzęt. Po walce gladiator otrzymywał pieniądze. Oczywiście nie da się ukryć, że niewolnicy areny umierali w młodym wieku. Żyli średnio 30 lat i niewielu z nich dożywało starości, ale przekonanie o pewnej śmierci gladiatora to jednak mit.
Wojownicy areny byli niesamowicie odważni i dobrze wyszkoleni, do tego stopnia, że nieraz cesarze wcielali ich do swoich armii. Tak było na przykład w 69 roku, zwanym rokiem czterech cesarzy. Kiedy zabrakło wolnych poborowych, pod broń powołano dwa legiony niewolników, to około 10 tysięcy ludzi, wśród których zapewne znalazło się wielu gladiatorów. Zdarzało się, że cesarze powoływali ich nawet do swoich przybocznych gwardii. Również bogatsi obywatele mogli skorzystać z ich ochrony. Co ciekawe, dzisiejsza nazwa arena wywodzi się z łacińskiego słowa harena. Oznaczało chłonny piasek, który rozrzucano na podłożu w miejscu walki gladiatorów. Specjalny piasek pochłaniał krew walczących i nie pozostawiał po nim śladu. Wiemy już, kim byli gladiatorzy, ale właściwie skąd się oni wzięli. Zwyczaj wywodzi się od tradycji pogrzebowej. Był to powszechny obrzęd wśród Etrusków, którzy w starożytności zamieszkiwali dzisiejsze Włochy. Zamiast składania ofiar, cześć zmarłym oddawano poprzez walkę. W Republice Rzymskiej walki gladiatorów po raz pierwszy zorganizowano prawdopodobnie w 264 roku przed naszą erą. Na pogrzebie senatora Juliusza Brutusa Pera sześciu wojowników zmierzyło się ze sobą w trzech starciach. Wśród nich było dwóch synów arystokraty. I to właśnie po tym pogrzebie walki gladiatorów stały się jedną z najpopularniejszych rozrywek Rzymian. Kiedy ci podbijali kolejne tereny, do Italii przybywało coraz więcej niewolników. Walki organizowano więc częściej i na coraz większą skalę. Pod koniec III wieku przed naszą erą pojedynki staczało nawet po kilkudziesięciu jeńców. Przestawały być tradycyjnymi religijnymi obrzędami, a przekształcały się w coś na rodzaj reklamy ich organizatorów. Zamiast hołdu dla zmarłego, w którym uczestniczyła tylko jego rodzina, były wielkie widowiska, na które przychodzili przypadkowi gapie. Ciekawi krwawego starcia kibicowali walczącym gladiatorom. Podczas pogrzebu Publiusza Krassusa w walce wzięło udział aż 200 niewolników. Pogrzebowy rytuał przerodził się w igrzyska. Z czasem walki gladiatorów stały się narzędziem w rękach polityków, dzięki któremu zjednywali sobie tłum i zapewniali jego poparcie dla rządów. Były regularnie organizowane, wydawano fortunę, czasem nawet zaciągano pożyczki, aby urządzić jak najbardziej wystawne igrzyska, które zapadną ludowi w pamięć i zapewnią wybór na wysokie stanowisko w rzymskiej hierarchii urzędniczej. Wkrótce na arenie pojawiły się zwierzęta: tygrysy, lwy, lamparty, a nawet słonie. Powstawały szkoły, w których przygotowywano niewolników do starć na arenie. Niektórzy najlepsi gladiatorzy stawali się powszechnie znani, tak jak dziś wybitni sportowcy. I to dobrze zostało ujęte w filmie. Komodus, chcąc pozbyć się Maximusa, przygotował walkę z cieszącym się właśnie ogromną sławą tygrysem z Galii. Widzowie wiwatowali na jego cześć. Kariera gladiatora była bardzo ceniona w starożytnym Rzymie. Szczególnie wartościowa była sympatia publiki, która zwiększała jego szanse na wyzwolenie. Wolność dawał właściciel lub cesarz. Możliwe było też wykupienie się z niewoli. Wyzwolenie następowało zazwyczaj po kilku latach walk na arenie. Wojownik przy takiej okazji otrzymywał drewniany miecz, taki jak ma na przykład Proximo, który symbolizował początek wolnego życia. Miał on jednak prawo do dalszej walki na arenie lub do szkolenia nowych gladiatorów. W czasach cesarstwa igrzyska były jeszcze bardziej spektakularne. Organizował je w końcu sam cesarz i wykorzystywał je także propagandowo. Tutaj znowu muszę pochwalić Ridleya Scotta, bo świetnie ujął to w Gladiatorze. Warto zwrócić uwagę na jedną szczególną scenę. W pewnej chwili na arenę wjeżdża kilka wozów wyładowanych chlebem, który potem rozdawany jest widzom za darmo. W starożytnym Rzymie był to najlepszy sposób na zadowolenie biedoty. Możemy kojarzyć to słynne hasło chleba i igrzysk. Z czasem walki gladiatorów stawały się coraz krwawsze. Zdarzało się, że na arenie walczyły kobiety, a nawet karły. Ale wszelkie granice przekroczył nie kto inny jak Commodus, który osobiście staczał pojedynki. Za jego panowania igrzyska trwały nawet miesiącami, co też ujęte jest w filmie. Ale równocześnie pominięto w nim jeden istotny element. W walkach gladiatorów brakuje sędziów. Może nam się wydawać, że pojedynki nie miały żadnych zasad, a wszystkie chwyty były dozwolone, że chodziło tylko o to, aby zabić przeciwnika i przeżyć. Nic bardziej mylnego. Na arenie między walczącymi gladiatorami występowali sędziowie, tak jak obecnie podczas boksu. Widać ich na zachowanych do naszych czasów rzymskich mozaikach. Sędziowie nadzorowali walkę i mogli ją w każdej chwili przerwać, jeżeli któryś z gladiatorów został poważnie ranny lub grał nieczysto. Mógł też zachęcać wojowników do odważniejszej walki. Sędziowie byli ubrani w biało-bordowe tuniki. Nosili długie laski, którymi wskazywali nielegalne ruchy lub popędzali wojowników. Sędziów mogło być dwóch. Najczęściej byli nimi emerytowani lub wyzwoleni gladiatorzy. Pojedynki miały się toczyć według określonych zasad. Niestety niewiele jest znanych. Wiadomo na pewno, że sędzia mógł ogłosić przerwę w pojedynku, jeżeli fragment zbroi lub tarcza połamały się albo odpadły. Po naprawie i ponownym wyposażeniu gladiatorów walkę wznawiano. Arbiter udzielał też porad i poleceń dotyczących ataku lub obrony, a jeżeli wojownik nie stosował się do nich lub unikał walki, przerywano pojedynek i wymierzano mu karę chłosty albo piętnowano rozżarzonymi prętami. Sędziowie nie są tylko na mozaikach. Na terenach dawnego Cesarstwa Rzymskiego można znaleźć stare inskrypcje, które opowiadają o dawnych arbitrach. Są na przykład w Turcji. Na taką natrafiono chociażby w Ankarze, stolicy kraju. Mówi o sędzim Eliusie, który wcześniej był słynnym gladiatorem, a za swoją postawę otrzymał nawet obywatelstwa kilku miast w Grecji. W Amisus, jeden z nagrobków, wspomina sędziego, który zmienił wynik starcia na niekorzyść zwycięzcy i zginął przez to niejaki Diodorus. Napis brzmi: tutaj leży zwycięski, nieszczęsny Diodorus. Po pokonaniu mojego przeciwnika Demetriusza nie zabiłem go od razu. Jednak zabójcze przeznaczenie i przebiegła zdrada sędziego zabiły mnie. Po obejrzeniu filmu Ridleya Scotta można mieć wrażenie, że gladiatorów posyłano na rzeź, w których ginęły setki z nich. To nieprawda. Koszt wyszkolenia gladiatora był bardzo wysoki. Właściciel, który posyłał swojego podopiecznego do walki, otrzymywał wynagrodzenie, czasem w formie rekompensaty, w zależności od tego, czy gladiator wrócił żywy, okaleczony czy martwy. Stawiano na to, by wojownik dał raczej rozrywkę i ciekawą walkę, a nie krwawą.
Co więcej, na arenę często wpuszczano lekarza, aby szybko opatrzył rany. Oceniał, czy gladiator nadaje się do dalszej walki, czy wskutek odniesionych ran zostaje kaleką. Gladiatorzy oczywiście ginęli i co do tego nie ma żadnych wątpliwości, ale nie przelewano na arenach tak dużej ilości krwi, jak to widzimy w filmie. Wielu wojowników otrzymywało wolność po serii wygranych walk. Niektórzy Rzymianie i Rzymianki traktowały walki jako szansę na zrobienie kariery i na zarobienie pieniędzy. Gladiator, superprodukcja, której fabuła w niemal całości to wymysł Ridleya Scotta. Mimo że widzimy walczących gladiatorów, podziwiamy piękno Rzymu i Koloseum, film w 90% całkowicie mija się z faktami. Niektóre sceny i postaci nawiązują oczywiście do tego, co się działo niemal 2000 lat temu, ale produkcji daleko, naprawdę daleko do nazwania jej wiernym odwzorowaniem rzeczywistości. Ridley Scott prawie w ogóle nie trzymał się faktów, chcąc po prostu, aby fabuła była jak najbardziej interesująca dla widza. Czy w takim razie Gladiatora w ogóle warto oglądać? Jak najbardziej. Sam jestem <laughs> ogromnym fanem tego tytułu, ale na pewno ta produkcja nie zastąpi nam książki historycznej. A na koniec jeszcze dodam, że w tym roku w listopadzie premiera Gladiatora 2, kontynuacji oryginalnej produkcji, no i jestem ciekaw, jak tutaj ta zgodność historyczna wygląda. Weźmiemy oczywiście i ten film pod lupę. Tymczasem dziękuję Państwu bardzo. O historii opowiadał Mateusz Bożek. Dziękuję, że spędziliście Państwo ze mną ten czas. No i mam nadzieję do usłyszenia za tydzień.